Witam Państwa w Dniu Świętego Mikołaja. Zapraszam na najnowsze wydanie programu Ekovision TV. Zaczynamy od informacji. W Filharmonii Opolskiej odbył się koncert pod nazwą Jesteśmy tacy sami. To finał wyjątkowego konkursu wokalnego, integrującego środowiska młodych wokalistów w pełni sprawnych i tych z dysfunkcjami. Organizatorem przedsięwzięcia już po raz piąty jest Stowarzyszenie na Rzecz Promocji Talentów Akces z Ozimka.
Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce i nocą nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wie coś o tym, latają samoloty.
Tak naprawdę konkurują dzieci niepełnosprawne. Mamy czworo wokalistów, wokalistki cztery, które będą śpiewały właśnie w kategorii konkursowej wraz na wspólnej scenie z naszymi podopiecznymi. Całość ubarwia nasz zespół wokalny Akces.
Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje głodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie.
A w jury mamy panią Anię Wereszczańską, która jest niepełnosprawną również wokalistką, która także nam zaśpiewa na tej scenie w Filharmonii Opolskiej.
Do naszych serc, do wszystkich serc uśpionych. Dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas, już dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość.
Ja jestem dosyć wrażliwą osobą i pewnie jeśli gdzieś tam mi dusza zadrży, to będę brała to pod uwagę, a też jakiś tam profesjonalizm, wiadomo, to też jest bardzo ważne.
Nadszedł czas, już dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość zbawi świat, maleńka miłość chroni z lękiem.
Śpiewam od małej dziewczynki, nie wiem, pierwszy mój taki występ na scenie był, kiedy miałam 6 lat. No to nie wiem, to już jest ponad 30 lat już bawię się w śpiewanie takie na scenie.
Czy spadnie śnieg i czy znów odwiedzi mnie ten ważny gość? On wszystkim dzieciom chce Prezentów moc, tak wymarzonych dać. Czas nadszedł już, Mikołaju, Mikołaju, jestem tu.
W dobie pandemii COVID-19 na społeczeństwo nakładanych jest coraz więcej obowiązków mających na celu ochronę zdrowia. Państwo wykorzystuje policję do kontroli przestrzegania przez nas stosownych zaleceń. Jaka jest rola w tym zakresie opolskich policjantów? Zapytaliśmy Agnieszkę Nierychłą z Komendy Miejskiej Policji w Opolu.
Takim najważniejszym zadaniem policjantów jest ochrona życia i zdrowia i właśnie w dobie panującej fali koronawirusa takim naszym działaniem przede wszystkim priorytetowym jest kontrola kwarantanny, przebywania osób na izolacji, ale także kontrola miejsc, punktów usługowych, sklepów wielkopowierzchniowych, małych sklepików. Prowadzimy wspólne działania również z sanepidem, prowadzimy kontrolę ze Strażą Miejską, również ze Strażą Kolei, sprawdzamy pociągi, środki komunikacji miejskiej, czyli wszystkie te miejsca, przestrzenie zamknięte, w których te zasady, obostrzenia, nakazy obowiązują. Często spotykamy się też z taką krnąbrnością ludzi młodych w szczególności, którzy opierają się tym zasadom, tym nakazom, dyskutują z policjantami. Za każdym razem powtarzamy, że to nie jest miejsce do dyskusji. My musimy chronić życie, zdrowie wszystkich osób, wszystkich mieszkańców. Musimy podejmować działania, żeby zatrzymać rozprzestrzenianie się koronawirusa. Dlatego w szczególności staramy się pouczać w pierwszej kolejności. Natomiast jeżeli taki środek oddziaływania nie skutkuje, wówczas taka osoba zostaje ukarana mandatem karnym. Ona oczywiście ma prawo do odmowy przyjęcia mandatu. Wtedy sprawa trafia do sądu i tam już wtedy przed sądem taki dyskutant może dochodzić swoich praw i udowadniać swoją rację. Natomiast musimy pamiętać o tym, że tylko wspólne działania, wspólne zachowanie środków ostrożności, przestrzeganie tutaj dystansu społecznego, zakładanie maseczek tam, gdzie one są wymagane, częste mycie rąk, to może uchronić nas przed rozprzestrzenianiem się tego koronawirusa. Dlatego nawet jeżeli jesteśmy niedowiarkami, antyszczepionkowcami, pamiętajmy o szacunku do drugiej osoby, do szacunku do osoby, z którą podróżujemy, z którą robimy zakupy. Być może jest tam wśród nich kobieta w ciąży, starsza osoba, która jest bardziej narażona. Dlatego pamiętajmy o szacunku przede wszystkim do drugiego człowieka. Coraz częściej mamy właśnie zgłoszenia, interwencje i od obsługi sklepów wielkopowierzchniowych, od pracowników ochrony, od kierowców autobusów, bo oni właśnie napotykają na taką agresję słowną, na epitety, które w ich stronę są kierowane, jeżeli zwrócą takiemu klientowi czy pasażerowi uwagę. Kompletnie jakby nie liczą się pasażerowie z ich zdaniem, dlatego przyjeżdżamy, podejmujemy takie interwencje, no i podejmujemy stosowne środki.
Pozostajemy w temacie pandemii. Codzienne komunikaty wskazują na wzrost zachorowań oraz umieralność osób zakażonych. Czy opolski szpital jest dobrze przygotowany na przyjęcie wzrastającej liczby pacjentów?
Dziś rano w szpitalu tymczasowym hospitalizowaliśmy 118 pacjentów, w tym 23 na odcinku intensywnej terapii. Przez ostatnie dni codziennie przyjmujemy do szpitala tymczasowego po kilkunastu pacjentów. Równocześnie też wypisujemy tych wyleczonych. Od początku działalności szpitala przyjęliśmy do niego ponad 1100 osób, czyli od grudnia ubiegłego roku. W ostatnim czasie liczba tych hospitalizacji znacząco wzrosła. Był taki moment, że na odcinku ogólnym mieliśmy wszystkie miejsca zajęte w ubiegłym tygodniu. W tym tygodniu sytuacja jest nieco lepsza, dysponujemy jeszcze łóżkami w tym szpitalu tymczasowym i tak jak mówię, codziennie przyjmujemy tam pacjentów z powodu ciężkiego i bardzo ciężkiego przebiegu COVID-19. Znacząca liczba pacjentów, większość pacjentów, około 70-80%, którzy wymagają hospitalizacji w szpitalu tymczasowym, to są pacjenci niezaszczepieni na COVID-19. Oczywiście wiele zależy od tego, w jakim czasie została też przyjęta ostatnia dawka szczepionki. Chodzi o to, jaka jest odporność i tutaj też zdarzają nam się osoby zaszczepione, ale generalnie one przechodzą COVID-19, nawet jeżeli wymagają hospitalizacji, o wiele lżej. Podam też, że z kolei w Regionalnym Centrum ECMO w szpitalu przy Alei Witosa, gdzie hospitalizujemy pacjentów najciężej chorujących, którzy wymagają właśnie podłączenia do ECMO. Mamy 4 takie stanowiska i 100% pacjentów, którzy trafiają do tego centrum z COVID-19, to są osoby niezaszczepione.
Jak podaje rzecznik prasowy Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w Opolu, na dzień dzisiejszy jest hospitalizowanych 116 osób, w tym 25 na intensywnej terapii. A teraz zmieniamy temat. Jak się okazuje, policjantki z opolskiej drogówki nie tylko stoją na straży bezpieczeństwa na drogach, ale również zajmują się sportem, który przypisywany jest głównie mężczyznom.
Nie miałam, można powiedzieć, okazji i mam zamiar, można powiedzieć, nie mieć takiej też okazji, żeby wykorzystać tych umiejętności, tylko podejść spokojnie, z chłodną głową na interwencji, czy to domowej, czy na interwencji w ruchu drogowym. Widziałam galę sztuk walki w telewizji, gdzieś tam zaczęło mi się obijać o uszy gdzieś nasza, można powiedzieć, największa gwiazda w Polsce, Joanna Jędrzejczyk. No i gdzieś tam, można powiedzieć, postanowiłam spróbować swoich sił, spodobał mi się ten sport, ale też, można powiedzieć, mam jeszcze swoją odskocznię, jakim jest na przykład wędkarstwo. Zaczęłam też od tego roku łowić, można powiedzieć, już na zawodach okręgowych, gdzie liczy się, można powiedzieć, każda mała ilość danej ryby. Więc można powiedzieć, też jest jakaś taka Mała presja, ale wiem, że zaczynam i muszę się nauczyć, można powiedzieć, danej techniki, danego łowienia, więc też sobie jakiejś dużej presji nie narzucam, ale nie chcę gdzieś tam być z tyłu i coś mieć złowione. Jestem nominowana do plebiscytu najlepszego sportowca roku w kategorii kobiet, więc gdzieś tam głosowanie trwa, więc można powiedzieć, podejmuję rękawice i chciałabym wygrać.
A na koniec wspomnienie o naszym koledze, muzyku, który współpracował z teatrem Ekostudio i z naszą telewizją Ekovision TV. 1 grudnia 2021 roku odszedł Piotr Skrzypiec, pianista, kompozytor, aranżer, pedagog, ale przede wszystkim uśmiechnięty, wspaniały człowiek. Pozostawił swoje dźwięki w każdym zakątku Opola i Opolszczyzny, jak również w teatrze Ekostudio. Będzie nam brakowało jego nowych dźwięków, życzliwości i wsparcia, jakże potrzebnego nam w tych smutnych czasach. A teraz są jeszcze smutniejsze. To już wszystko w dzisiejszych informacjach. W dalszej części programu Rozmowa przy oknie, którą poprowadzi Janusz Maćkowiak, oraz kalendarium Jurka Stemplewskiego, a na zakończenie aforyzm Sławka Kuligowskiego z rysunkiem Andrzeja Czyczyły. Życzę miłego wieczoru.
Początek grudnia na Śląsku to wielkie święto Barbórka, święto górników. Co prawda w ostatnim czasie ten blask Barbórki nieco przygasł, ale to podejrzewam, że z powodu COVID-u. No a także węgiel znalazł się w niełasce. Ale jestem pewien, że nawet za 50 lat, kiedy przestaniemy wydobywać węgiel, to chyba <laughs> Barbórka nie zaginie. Na Śląsku Opolskim swoje święto obchodzą tak zwani biali górnicy, czyli pracownicy zakładów wydobywających kruszywa, piasek, skały, a także kamień wapienny, który jest surowcem do produkcji cementu. Przedstawicielem tej branży w rozmowie przy oknie jest inżynier Rafał Adamarczuk, pierwszy górnik w kopalni cementowni Odra. Witam, panie inżynierze.
Witam.
Czy pan wie, skąd wzięła się nazwa biali? Bo garnitur ma pan czarny.
No tak, garnitur pochodzi jednak z podziemia, czyli z Górnego Śląska.
A to słowo, ta definicja biali górnicy wzięło się po prostu, żebyśmy się odróżniali od górnictwa podziemnego. Większość skał, które urabiamy, czyli odkrywkowych, jest jaśniejsza i dlatego dokładnie powiem, że to górnictwo, białe górnictwo jest popularna nazwa głównie na Śląsku Opolskim, na przykład na Dolnym Śląsku mniej używana.
Tak, tak. No i pył cementowy nie jest, bo już cement sam może być kolorowy.
Także myślę, że w tej nazwie przede wszystkim jest ważny surowiec, który urabiamy, czyli jasny wapień i dlatego biali górnicy.
Mhm. Panie inżynierze, pracuje pan w kopalni, która jest swego rodzaju ewenementem. Znajduje się w granicach miasta, w centrum miasta Opola.
Dokładnie.
800 metrów do rynku, za płotem duże osiedle mieszkaniowe Habry. To narzuca pewną specyfikę pracy tej technologicznej, ekologicznej, produkcyjnej.
Oczywiście jesteśmy chyba jedyną kopalnią, którą znam w Polsce czy w Europie, która jest praktycznie w centrum miasta. Gdzieś jeżdżąc w kraju czy za granicą, jak się spotykam i pokazuję gdzieś tam na Google Maps, gdzie jest moje wyrobisko, no to zawsze jest uśmiech i niedowierzanie.
Za głowę się łapią.
Tak, oczywiście eksploatując kamień musimy inaczej podchodzić do samej bezpieczeństwa, sposobu eksploatacji.
Mhm.
W latach 80. zmieniliśmy sposób urabiania złoża. W latach 80. po prostu zaprzestaliśmy strzelania, gdyż było ono trochę uciążliwe dla mieszkańców Opola i przeszliśmy na urabianie mechaniczne.
Mhm.
Czyli
Jeszcze chcę zapytać, czy od 100 lat, bo cementownia produkuje cement ponad 100 lat, w tym samym miejscu wydobywaliście surowiec?
Dokładnie. Nie, to jest trzecie wyrobisko. Pierwsze wyrobisko cementowni Odra było dokładnie na terenie, gdzie jest obecnie OBI.
Mhm. Ale też po sąsiedzku.
Drugi, też po sąsiedzku ono było najbliżej jakby cementowni, dlatego ono było pierwsze.
Mhm.
Po wyeksploatowaniu tego złoża powstało nowe wyrobisko między ulicą Luboszycką a Budowlanych, nazywane Odra 1, a od 1964 roku po wyeksploatowaniu tej Odry 1 przeszliśmy na eksploatację na Odrę 2, czyli urabiamy teraz kamień między ulicą Luboszycką a Oleską.
Tak, wspomniał pan już o tej specyfice. Co, ładujecie ładunki? No bo jakoś trzeba to, chyba kilofem tam się nie dłubie tego.
Nie, nie. Oczywiście godło górnicze, czyli ten kilof i młotek pochodzi z lat historycznych, dawnych i tak dalej, aczkolwiek na wyposażeniu dalej kopalni są takie urządzenia. A eksploatacja odbywa się dużymi spycharkami, ponad 50-tonowymi, które z tyłu za sobą mają ogromny zrywak, który rozdrabnia kamień i w ten sposób pozyskujemy złoże.
Czy on już rozdrobniony leci do pieca?
Tak, w międzyczasie ten rozdrobniony przez spycharkę kamień jest podawany pod podsuwany pod koparkę. Koparka wrzuca go do kruszarek mobilnych i przenośnikiem taśmowym, który ma ponad 2 km, jest dostarczany już bezpośrednio na cementownię.
To przejście z wagoników i lokomotywy na taśmociąg chyba trochę zmniejszyło hałas, bo nie słychać, żeby mieszkańcy się żalili.
Tak, przy transporcie szynowym eksploatacja odbywała się w systemie czterobrygadowym. Pracowaliśmy w świątek, piątek i niedzielę. Po zmianie transportu na przenośnik taśmowy praca wygląda, pracujemy od poniedziałku do piątku w systemie dwuzmianowym, soboty, niedzielę nie odbywa się eksploatacja. Posiadamy też bufor duży, magazyn na Odrze Jedynce, który pozwala górnikom normalnie odpoczywać w weekendy czy w święta. Po prostu jeżeli zapełnimy magazyn, mamy po prostu czas dla siebie i dla swoich rodzin.
To jest wielka dziura tam w pobliżu cementowni. Na jakiej głębokości jesteście? Do jakiej głębokości możecie zejść?
Generalnie jest to uzależnione od złoża. Złoże mamy mniej więcej do 20 metrów w głąb ziemi. Poniżej już są piaskowce i po prostu z tego materiału już się nie da zrobić cementu.
Ale najwartościowsza jest ta pierwsza warstwa, zdaje się.
Tak, tak. To jest w tych 20 metrach tak naprawdę mamy trzy rodzaje złoża, w zależności od ilości wapna. No, każda z nich jest potrzebna do tego, żeby zrobić dobry cement.
Jak liczna jest załoga kopalni?
Wszyscy się dziwią, bo tak naprawdę dostarczamy 700 tysięcy ton rocznie kamienia tylko 17 osobami.
Naprawdę? Cała załoga kopalni 17 osób?
Tak. Tak.
To są zmniejszyła... A, produkcja jest dość spora. To znaczy co? Komputeryzacja?
Przede wszystkim zmienił się system ten transportu kamienia z tego szynowego, gdzie mieliśmy zatrudnione 40-50 osób. Transport przenośnikami jest prostszy, łatwiejszy i dzięki temu można było zredukować załogę, co przynosi też ekonomiczne wartości.
Ciąg dalszy barbórkowej rozmowy jutro o godzinie 18:00. Już teraz Państwa zapraszam. Względy ekologiczne poruszymy w tej rozmowie. Przypomnę, że gościem rozmowy przy oknie jest inżynier Rafał Adamarczuk, kierownik ruchu Zakładu Górniczego Cementowni Odra. A zatem do jutra do 18:00.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. 50 lat temu Opole było miejscem szóstych akademickich mistrzostw Polski w koszykówce. Nie mogło tam zabraknąć naszego fotoreportera, który fotografował wyższych kolegów. Jest rok 1971. Oto plac przed gmachem uczelni przy ulicy Katowickiej. Reprezentacje wyższych uczelni technicznych z kraju za chwilę ruszą w pochodzie na Plac Wolności, pokazując mieszkańcom, że Opole jest miastem akademickim.
Młodzi, wysportowani, żądni rekordów. W polowych warunkach trwa losowanie drużyn. Otwieraj kopertę, ciekawość nas zżera. Widać to po minach podekscytowanych kolegów. Rangę Mistrzostw Akademickich Zespołów Sportowych w kosza swoją obecnością podkreśla pierwszy rektor Wyższej Szkoły Inżynierskiej Rościsław Oniszczyk, który był na otwarciu zawodów. Ruszamy, panowie, pada komenda. Kierunek centrum miasta, pomnik opolskiej Nike, czyli wtedy pomnik wzniesiony bojownikom o wolność Śląska Opolskiego. Dziś wolność zastąpiono polskością. Delegacje sportowców z kilkudziesięciu wyższych uczelni w kraju składają kwiaty u stóp pomnika, a wokół na frontonach budynków hasła: Niech żyje pokój! Byliśmy, jesteśmy, będziemy. Kolejna reprezentacja zbliża się do pomnika. Chłopaki wysokie, w białych koszulach, pod krawatem, w niczym nie przypominający sportowców. Zainteresowanie przechodniów umiarkowane. Godziny popołudniowego szczytu. Tylko mały Janek na rowerku nigdzie się nie śpieszy. On ma jeszcze dużo wolnego czasu. Na razie. Po zakończonej ceremonii przenosimy się na halę. Maraton koszykarskich spotkań nabrał rozpędu. Gra na wysokich obrotach. Zawodnicy nie szczędzą sił, bo najważniejszy jest wynik, który leci w świat. Zobaczmy kilka spięć pod koszem. Jeszcze jeden wyskok, podskok i jest kosz. Brawo! Wiele godzin emocji i wreszcie finał. Rozdanie nagród, medali, pucharów i dyplomów. Szóste Akademickie Mistrzostwa Polski w koszykówce przeszły do historii. Trzeba powiedzieć, że Wyższa Szkoła Inżynierska w Opolu została uhonorowana nagrodą za wzorową organizację tych zawodów. A była tam rekordowa liczba uczestników, reprezentujących 80 wyższych uczelni w kraju. Począwszy od szkół artystycznych po szkoły medyczne, inżynierskie, na wyższych szkołach morskich kończąc.
Demokracja jako system ma jeden gigantyczny feler. Idiotów i mędrców traktuje tak samo.